Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na tydzień dwunasty, osiemnastego stycznia. Coś mi się... Zobaczymy, jaka energia będzie towarzyszyć urodzonym w znaku Barana w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia. Pięć kielichów. Pięć kielichów mówi niestety o tym, że o rozpamiętywaniu, o rozdrapywaniu ran, o oglądaniu się wstecz, o takiej tęsknocie za czymś, co już minęło i nie wróci. Cały czas jakby, jeżeli chodzi o yy, na przykład związki, partnerstwa, będziemy, będziecie. Być może będziecie tęsknić za osobami, które były w waszym życiu ważne, za byłymi partnerami, za ludźmi, którzy odeszli. Niekoniecznie odeszli fizycznie, mogli też odejść, jakby to powiedzieć, emocjonalnie. Karta mówi o tym, że niestety możecie dostać mniej niż wam obiecywano. <clears throat> Obiecywano wam złote góry, podwyżki, premie, nagrody i nagle dostaniecie może, nie dość, że może mniej niż obiecywano, ale może być tak, że wy sobie wyobrażaliście jakąś tam kwotę, czy, czy jakieś tam e, mm, prominentne rzeczy i dostaniecie mniej. I to jest takie rozczarowanie. W tej karcie też jest takie rozczarowanie mocne, e, takie mm, zniesmaczenie, takie, takie rozżalenie. O, e, rozżalenie, że tylko tak jak powiedziałam, być może jest to związane z tym, że wy sami sobie e, wyobrazicie pewne rzeczy lukratywne, a dostaniecie dużo mniej. Ale też może być tak, że konkretnie powiedzą wam, że na przykład dostaniecie podwyżkę tyle i tyle, po czym się okaże, że to, to co, że nie wiem, dwa tysiące złotych, potem się okaże, że summa summarum po odjęciu tych wszystkich składek i tak dalej dostaniecie, nie wiem, tysiąc sto. Więc tu też musicie to rozważyć, że to, co usłyszycie, może nie być zgodne z prawdą. Karta mówi, że pod koniec tygodnia pogodzicie się z tym, na co nie macie wpływu, co odeszło i nie wróci. Ta energia mówi, że na początku tygodnia może być bardzo źle i emocjonalnie, i, i, i przede wszystkim emocjonalnie. A z każdym dniem tygodnia będzie coraz lepiej, będzie, może nie będzie luksusowo, ale będzie naprawdę ulży Wam to pogodzenie się z tym, na co nie macie wpływu, ulży Wam emocjonalnie. Więc początek tygodnia na pewno trudny, Na pewno rozczarowujący, ale na koniec tygodnia będzie już dużo, dużo lepiej. Co dla urodzonych w znaku byka w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia. Dla Ciebie, drogi byku, co ja tu mam? Co ja tu mam? E, paź monet. Paź monet mówi o szkoleniach, kursach, dokształcaniu się, o, o tym, że możesz być wydelegowany na to, żeby się szkolić, podnosić kwalifikacje zawodowe, albo sam zadecydujesz, że warto w siebie zainwestować i pójdziesz. Tu są takie szkolenia, wiecie, z wykładowcą. Tu nie jest, yy, one mogą być online, tak, mogą być, ale generalnie jest wykładowca, jest yy, jakiś tam promotor, który będzie Wam, Was szkolił. Yy, a Wy będziecie nawet, jeśli chodzi o internet, yy, znaczy przez internet, będziecie z tego korzystać. Tu nie ma takiego samo, samonauki, czyli samo się kształci. Oczywiście tak zwane prace domowe możecie odrabiać, ale tu nie ma, że z książek, że szukasz informacji w internecie. Nie, tu musi być wykładowca i student, bo to jest karta studenta, karta ucznia, karta osoby, która się kształci, doszkala i jakby to powiedzieć, inwestuje w swoje potencjalne przyszłe życie zawodowe, bo papierek zdobyty akurat może w tym tygodniu lub, bo to może nie, nie musi trwać tylko tydzień, może trwać dużo dłużej, ale w tym tygodniu dwunastego osiemnastego powinien się taki kurs, szkolenie rozpocząć. Karta mówi też o dobrych finansach, bo e, mimo że to jest tylko paź, ale to jest paź e, i jest to monet, więc dobre pieniądze, dobre finanse, jest ok. Co dla urodzonych w znaku bliźniąt w tygodniu osiemnastego, tfu, dwunastego osiemnastego stycznia. Dla Ciebie, drogi, drogi bliźniaku, piątka monet. Nie jest to dobry czas finansowy, nie jest to dobry czas na inwestycje, nie jest to dobry czas na pożyczki. I dla Ciebie, drogi bliźniaku, i od siebie. Czyli, czyli jeżeli ktoś przyjdzie do Ciebie i poprosi Cię o pieniądze, uważaj na to, dlatego że możesz tych pieniędzy nie odzyskać albo odzyskać w długim czasie, na raty i tak dalej. Także chyba że na raty się umówisz, ale to jest tu niebezpieczeństwo, że pożyczkę, którą Ty zaciągniesz, będziesz miał, miała na bardzo niefajny procent, niekorzystnie dla Ciebie, a to, że komuś pożyczysz, również może być, nie wiem, stracisz znajomego, przyjaciela, będą Cię unikać, będą, nie będą chcieli Ci oddać albo będą z łaski oddawać. Karta mówi również o ochłodzeniu emocjonalnym, takim żebra-, żebractwie uczuciowym. Możesz poczuć się bardzo samotny i bardzo samotna. Tak, tu jest, tu jest takie właśnie i będziesz marzyć o tym, żeby się z kimś podzielić, czy to radością, czy to, czy to mm, przykrą sprawą, czy taką nieprzyjemną dla Ciebie. Ale ta karta mówi o e, tym, że będziesz mieć wokół siebie ludzi, któ-, na których będziesz mógł, mogła liczyć. E, I to nie będą ludzie, na przykład twoi przyjaciele, tylko e, wyciągną do Ciebie rękę z, pomoc, z pomocą, ze wsparciem, ze słowem, z pomysłem. E, ludzie, którzy, na których, których nie spodziewałbyś się, nie spodziewałabyś się, że są dla Ciebie przychylni, o tak powiem. Ktoś do Ciebie wyciągnie rękę, ktoś Cię wspomoże, niekoniecznie finansowo. Może być, może być zupełnie, e, mówię, radą, pomysłem, pchnięciem dokumentów. Karta jeszcze mówi, uważaj na stopy, na nogi, ale przede wszystkim na stopy, stawy skokowe, bo może nastąpić uraz. Co dla urodzonych w znaku raka w tygodniu dwunastego osiemnastego dla Ciebie, drogi raku, no stycznia oczywiście, koło fortuny. Koło fortuny mówi o rollercoasterze, jeśli chodzi o działanie, funkcjonowanie w tym tygodniu. Będzie dużo zamieszania, dużo zmian, dużo takiej, takiego kołowrotu. Nic pewnego, nic niepewnego. To, co było super, troszkę się pogorszy, ale pokonasz wszystkie też przeszkody. Będzie, to się wszystko odwróci, tak? Raz na wozie, raz pod wozem, ale tu akurat jest to, że ta karta nie przynosi bardzo złych energii, nie przynosi, to mówię, to co było takie super wow, może się troszeczkę pogorszyć, natomiast na pewno pokonasz przeszkody i to, co było złe, będzie już teraz dobre. Karta, która mówi o losie przypadku, czyli wszystko to, co, albo większość rzeczy, które zdarzy się w tym tygodniu, będzie Ci jak gdyby pisane. Czasem jest to spotkanie ludzi, ktoś mówi, o, czy to jest człowiek z przeznaczenia. Tak, ale niekoniecznie w tym znaczeniu, że jest to człowiek z przeznaczenia na całe życie i do końca Twoich dni. Nie, ten człowiek wniesie coś do Ciebie, albo Cię wesprze, albo da Ci lekcję, albo da Ci nauczkę. Jeżeli spotkasz w tym tygodniu człowieka, to na pewno jest z przeznaczenia, natomiast on niekoniecznie jest miłością Twojego życia do końca. Tu jest, ten człowiek pojawia się w Twoim życiu po to, żeby coś Ci dać. On musiał się pojawić w Twoim życiu po to, żeby Ci coś dać. Albo wsparcie, albo nauczkę i lekcję. Karta mówi o takim szczęściu. Możesz spróbować zagrać w jakąś zdrapkę, puścić los na loterii. Nie mówi ta karta, że wygrasz e, główną nagrodę, ale coś tam może Ci wpaść. Dużo rzeczy właśnie będzie z przeznaczenia, dużo będzie takich fartownych rzeczy, takich fajnych, e, radosnych, dobrych, więc ciesz się, drogi raku, z tego tygodnia i korzystaj z tego fartu, z tego przypadku, z, tego, z tych możliwości, które los Ci podsunie.
Co dla urodzonych w znaku lwa w tygodniu dwunasty osiemnasty dla Ciebie, drogi lwie, tu mam kartę, szóstkę monet. Szóstka monet mówi o przepływie, przepływie pieniądza, o tym, że zarobisz, ale i wydasz, bo coś się może zdarzyć nieprzewidywalnego i nieprzewidzianego. Natomiast nie jest tu sięgnięcie do zasobów, które posiadasz. Nie jest tu naruszenie jakichś tam oszczędności czy wzięcia kredytu, bo coś, tylko uda Ci się finansowo mm, ogarnąć daną rzecz nieprzewidzi- nieprzewidzianą e, z tych pieniędzy, których masz. Karta, która mówi o tym, że y, możesz mieć poczucie, że więcej dajesz niż dostajesz, więc otwórz się na te dary, bo mm, bardzo często ludzie nie potrafią. Dają, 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 potem to jest, y, są sfrustrowani i źli, że y, ja daję, ale z drugiej strony nie potrafią się otworzyć na to, co dostają. Nie umieją prosić, y, nie umieją przyjmować darów. Więc, drogi lwie, tu jest taka uwaga, spróbuj przyjąć te dary, które los, życie, ludzie będą Ci dawali w zamian za to, co Ty zrobisz. I jeszcze jedna uwaga do tej karty. Ta karta mówi o umiejętności przyjmowania postawy, umiejętność dostosowania się do sytuacji, w jakiej się znajdziesz. Czyli to też jest bardzo ważne. Czyli w sytuacjach powie, po, powiedzmy poważnych nie będziesz grał, grała czpiotki, idiotki, albo wtedy, kiedy będziesz szła po, po jakiejś, na przykład na rozmowę z szefem we własnym interesie, czy to podwyżki, czy awansu, będziesz wiedział, wiedziała, jak się wobec tego szefa zachować, jaką postawę przyjąć, o czym mówić i jak do niego trafić. Co dla urodzonych w znaku Panny w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia, dla Ciebie, droga Panno. Paź kielichów. Paź kielichów mówi o tym, że po pierwsze to jest karta miłości, karta wyjścia za czyichś pleców, karta może być powrotu, każda, karta ujawnienia się. Być może ujawni się ktoś, komu się podobasz, albo powróci w Twoje życie na chwilę ktoś, kto, tak, kto Cię podpatrywał, podglądał, był gdzieś z Twojej przeszłości i nawiąże z Tobą kontakt. Może się nawet spotkacie. Karta, która mówi o tym, że Ty wyjdziesz z cienia, Ty się zaprezentujesz, zaprezentujesz swoje umiejętności, zaprezentujesz swoje, jakby to powiedzieć, yy, zasługi, dorobek swojego na przykład życia zawodowego, startując do yy, innej pracy, tak? Może pisząc C V, może już stano, sta, stając do rekrutacji. Może być tak, że przedstawisz, yy, nie wiem, Zeszłoroczny, nie wiem, to, co Ty dokonałeś, czy twoja, twój wydział, czy Twoi współpracownicy dokonaliście takie sprawozdanie, raport z działalności na przykład z poprzedniego roku. To Ty możesz zostać, droga Panno, wydelegowana do tego sprawozdania i rzeczywiście jakieś rzeczy takie, które muszą przedstawić. Dorobek, czy to finansowe rozliczenie, czy, czy właśnie z działalności. Także przygotuj się na to, że będziesz musiał, musiała zaprezentować albo siebie, albo to, co osiągnęliście wspólnie e, zawodowo. E, to jest dobry, fajny, przyjemny czas e, dobrego, miłego spotkania. No i powrotu kogoś z Twojej przyszłości, ujawnienia się, czy to kogoś, komu się podobasz, albo kogoś, kto kiedyś był w Twoim życiu i powróci. Co dla urodzonych w znaku wagi w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia. Dla Ciebie, droga wago, świat. Karta świat mówi o tym, że czas, jakby to powiedzieć, pożegnań, czas zamykania, czas rozliczeń. Twoja jakby pewna droga dobiega końca, ale nie jest to droga życiowa, to znaczy w sensie yy, śmierci, tylko chodzi o to, że yy, tak jak przy poprzednim, przy Pannie powiedziałam, yy, raporty, sprawozdania, zamykania poprzedniego roku, czy to zawodowego i podsumowywania tego, co się osiągnęło, czy, czy indywidualnie, czy zawodowo, czy osobiście. Taka mm, otwieranie, zamykanie przyszłości, otwieranie się na nowe, może planowanie y, drogi swojej, czy zawodowej, czy osobistej na ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Karta mówi o mm, kontaktach z ludźmi, którzy są za granicą, o wyjeździe za granicę, kan-, y, o kontaktach z ludźmi, którzy posługują się obcymi językami. Mówi, zainwestuj w języki obce, bo mogą Ci się przydać. Karta takiego jest z jednej strony zamknięcia, z drugiego chęci rozwoju. I tak jak mówię, tutaj planów, dokonywania planów na przyszłość, wyciągania lekcji, wyciągania nauk, wyciągania tego, co, co sobie tam osiągnęłaś. I dobre, i pozytywnego, i negatywnego podsumowania. Karta, która mówi o odległościach. Jeżeli jesteś z kimś w związku, w relacji, może być tak, że będzie odleg-, będziecie, w-, jakby to powiedzieć, będzie dzieliła Was odległość. Czy to odległość mentalna, czy to odległość fizyczna, czyli znajomość, związek na odległość, przynajmniej w tym tygodniu.
No i albo życie we własnych światach, czyli Ty masz swoje zainteresowanie, swoje grono przyjaciół, znajomych, Twój partner, partnerka może też mieć, e, być w takiej samej sytuacji. Co dla urodzonych w znaku Skorpiona w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia. A dla Ciebie, drogi Skorpionie, mam tu kartę dziewiątki monet. Bardzo fajna karta, dobra, monetowa, pieniężna, z nagrodami, premiami, z sukcesem. Tak naprawdę będziesz mieć poczucie, drogi Skorpionie, że osiągnąłeś praktycznie wszystko, co chciałeś. Zadowolenie, szczęście, radość. Będzie brakowało jednego elementu. Czasem jest to element w postaci partnera, partnerki. Czasem jest to... Czyli w zasadzie będzie brakowało Ci jednego elementu, który dla Ciebie jest ważny, którego będziesz pragnęła, pragnął. Czyli właśnie, może być tak, że będziesz mieć oczucie, poczucie osamotnienia, e, samotności. Może być tak, że będziesz mieć, to jest taka rysa na szkle. E, na przykład jeżeli pragniesz dziecka, to w tym tygodniu raczej go nie poczniesz. E, I może, mogo, możesz mieć właśnie takie bardzo intensywne potrzeby bycia rodzicem. E, takie wewnętrzne. Ale generalnie super finanse, spełnienie zawodowe, praktycznie spełnienie osobiste, dobry, szczęśliwy czas, bardzo podniesiona swoja wartość, docenienie samego siebie, samej siebie. Karta sugeruje, żeby odpocząć na łonie natury. Wiem, może pogoda nie sprzyja, ale wybrać się na jakiś dłuższy spacer, czy do lasu, czy do jakiegoś parku, czy po prostu spędzić trochę dłużej, zaczerpnąć tego powietrza, zaczerpnąć tego, tego, poczuć się z naturą, o tak powiem, i zjednoczyć się z naturą, bo ta karta mówi o... Zresztą bardzo często pokazuje kobietę w pięknych szatach, z jakimś ptakiem. Tutaj akurat są monety same, ale bardzo często właśnie pokazuje kobietę w ogrodzie. Więc, drogi Skorpionie, wyjdź na zewnątrz, pooddychaj, pospaceruj i postaraj się nie zamartwiać tą rysą na szkle. Ciesz się z tych dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu procent sukcesów, które osiągnąłeś. Co dla urodzonych w znaku Strzelca w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia, dla Ciebie, drogi Strzelcu, mam siłę. Siła, karta siły mówi, e, pamiętaj, drogi Strzelcu, nic ponad siłę. Jeżeli masz zamiar się ruszyć z kanapy i postanowiłeś, postanowiłaś wziąć się za siebie ćwiczeniami, nie przeforsuj się. Nic nie rób ponad siły. Jeżeli postanowiłeś być na diecie, bo tu jest takie też dbanie o swoje ciało, nie przesadź.
Jeżeli masz cel, który chcesz osiągnąć, czy w tym tygodniu, czy ogólnie dalej w przyszłości, ale w tym tygodniu ukształtuje się pewien cel, do którego zaczniesz dążyć, nie rób tego ponad siły. Odpuść, odpocznij, cofnij się, ale nie rób ponad siły, bo i tak nie osiągniesz tego celu, a jeszcze, jakby to powiedzieć, zmaltretujesz czy swoją fizyczność, czy swoją psychikę. Nie idź po trupach do celu, bo to też nie niszcz po drodze ludzi po to, żeby osiągnąć własny cel. Przynajmniej w tym tygodniu postaraj się widzieć inne osoby. Postaraj się być empatyczny, empatyczna w dążeniu do, własn- do realizacji własnych celów, dążeniu do tego drogi, którą obrałaś, obrałaś. Karta mówi o sile fizycznej, o sile psychicznej, o takim mocnym, dobrym czasie, w którym ty będziesz e, mieć wrażenie, że będziesz mógł, mogła góry przenosić. Karta mówi o erotyzmie też, e, ale karta też mówi o tym, że może warto przygarnąć jakiegoś zwierzaka, bo ta karta, na tej karcie jest, jest, z reguły są zwierzęta, więc może jeżeli planujesz, to może będzie to dobry czas na to, żeby zaopiekować się kimś słabszym, czworonożnym czy dwunożnym. Co dla urodzonych w znaku Koziorożca w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia. Dla Ciebie, drogi Koziorożcu, tu mam, e, o, wziąłem do góry nogami. Tu jest umiarkowanie. Karta taka pitu-pitu, ni dobrze, ni źle, ni, nijak, rozkołysanie. Emocjonalnie, to znaczy ona daje karta spokój, nudę, przewidywalność, taki mm, flow, ale taki flow e, rzeczywiście płynięcie z falą, nie pod, pod prąd, tylko z falą, spokojnie, e, umiarkowanie, ani ciepło, gorąco, ani zimno, w uczuciach umiarkowanie. Może się zdarzyć, że ktoś drugi się pojawi, albo dwóch, jeśli jesteś samotnym koziorożcem, dwie osoby, które, na które zwrócisz uwagę. Może być tak, że jeżeli jesteś w związku, no to kolejna, kolejna osoba może się pojawić. Nie będzie miała, jakby to powiedzieć, jeszcze, tak jak w Trójce Kielichów, e, tu jest ryzyko, że ktoś będzie się po prostu w waszą relację wtrącał. Tu raczej jest osoba, która cię zaciekawi, zainspiruje, zaciekawi. Być może kiedyś to się rozwinie w, w taką bliższą relację, natomiast tu jest samo spotkanie. Karta, która e, naprawdę daje spokój, ukojenie, podwójną pracę, podwójne źródła utrzymania.
I taka nuda ze spokojem, więc yy, drogi koziorożcu, nudno, spokojny, relaksacyjny czas. Dobro, dobry, dobry zawodowo, dobry finansowo, dobry emocjonalnie. Znaczy emocjonalnie to umiarkowanie to takie właśnie ani nie radość, ani nie yy, smutek, więc to taki... No ale czasem taki, taki, czasem taki czas jest potrzebny na to, żeby się wyciszyć, uspokoić i ponudzić. Co dla urodzonych w znaku wodnika w tygodniu dwunastego osiemnastego stycznia? Dla Ciebie, drogi wodniku, yy, mam tutaj yy, czwórkę kielichów. Czwórka kielichów mówi o tym, że yy, tu jest tak, to będzie bardzo ciężki emocjonalnie dla Ciebie czas. Łzawy, cykliwy, depresyjny, smutny. To już to mówię. Karta mówi o rozczarowaniu. Karta mówi o tym, że yy, strzelenie takiego focha, zabranie swoich zabawek i yy, odejście. Czasem jest to na złość babci, odmrożę sobie uszy, żeby udowodnić, że jednak się miało rację, ale w środku jest pokiereszowanie. To taki bunt yy, yy, dwunastolatka, który, który sam nie wie, czego chce i doskonale z jednej strony wie, że sobie szkodzi, a z drugiej strony yy, uparty jest i nie potrafi się nagiąć i przyznać do błędu. Tu jest tęsknota. Tęsknota za kimś albo za czymś. Ale w tej karcie jest szansa, która może się pojawić. Szansa, którą zanim odrzucisz, drogi wodniku, przemyśl, przeanalizuj i się zastanów. Karta, która mówi, nie przyjmuj tej, nie, nie, nie przyjmuj tej propozycji, tej szansy na zasadzie emocjonalnym, czyli nie kieruj się tylko emocjami, a tak jak mówię, postaraj się, bo w, w kielichach bardzo ciężko jest o rozum, o racjonalne myślenie, o światłe takie y, myślenie, o światłe, y, ostre myślenie, konkretne. Nie kieruj się emocjami, ale dobrze ją przeanalizuj, dlatego że czasem coś, co odrzucisz, może się okazać bardzo w przyszłości lukratywne, a znowu, a jeżeli coś przyjmiesz pod wpływem emocji, potem możesz tego żałować. Więc propozycja może się trafić, spróbuj ją dobrze przeanalizować na chłodno. Tęsknota za nie wiadomo czym. No i taki obniżony nastrój, także uważaj, jeśli masz w ogóle pro-, problemy depresyjne, no to uważaj na, na to, bo taka depresja może przyjść. Dobra, co dla urodzonych znaku ryb, ale dzisiaj szybko poszło.
Podpowiem. Dla urodzonych w znaku ryb mam energię króla mieczy. Król mieczy jest taką małą troszeczkę sprawiedliwością, czyli może się zdarzyć tak, że będziesz biegać po urzędach, będziesz załatwiać sprawy formalne, będziesz podpisywać umowy i różne papiery. Karta spraw sądowych, karta spraw takich właśnie, jak powiedziałam, urzędowych, kupna sprzedaży i formalnych. Ale Król Mieczy bardzo często pokazał mi kogoś w mundurze, czyli spotkanie może być z policjantem, z kontrolerem, z, w komunikacji miejskiej, z adwokatem, to taki po linii prawa żołnierzem, a więc staraj się w tym tygodniu, droga rybo, żyć zgodnie z przepisami, kasuj te bilety, jeździ zgodnie z przepisami i tak dalej. Ale ta karta też mi pokazała na przykład chirurga, stomatologa, czyli osobę, która w tym mieczu ma narzędzie tak zwane ostre, czyli może być, oby nie, skaleczenie, że potrzebne jest szycie. Tu taki chirurg, nie chirurg ortopeda, tylko raczej chirurg y, operacyjny, o tak powiem, tak zwany, mówią, mówili kiedyś na to chirurg miękki, czyli właśnie zszywanie, y, operacje jakieś czy coś. Oby nie, ale może być tak, że będziesz jakąś konsultować swój stan zdrowia z przedstawicielem medycznym. Stomatolog, no to wiadomo, igła, wiertła i tak dalej, więc y, też może się zdarzyć, że będziesz potrzebować, droga rybo, konsultacji stomatologicznej. Także czas formalny, czas zdrowia, czas, czas y, życia zgodnie z prawem, na chłodno analizowanie, na chłodno podejmowanie działań. Taki tydzień dla Ciebie, drogo rybo, bardzo taki formalny i, i analityczny, o też tak powiem. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, dobrego tygodnia.